Podtrzymuje mnie miłość Boga. Oto odpowiedź na każdy problem, z którym się zmierzysz, dziś, jutro i przez resztę czasu. W tym świecie wierzysz, że podtrzymuje cię wszystko oprócz Boga. Twoja wiara opiera się na najbardziej trywialnych i szalonych symbolach, na pigułkach, pieniądzach, ochronnej odzieży, na wpływach, prestiżu, byciu lubianym, na znajomości właściwych osób i niekończącej się liście form nicości, którym nadajesz magiczne moce. Wszystkie te rzeczy są twoimi zastępstwami miłości Boga. Wszystkie te rzeczy są cenione, by zapewnić identyfikację z ciałem. Są pieśniami pochwalnymi dla ego. Nie pokładaj wiary w tym, co bezwartościowe. To cię nie podtrzyma. Tylko miłość Boga ochroni cię w każdych okolicznościach. Podniesie cię z każdej próby i uniesie wysoko ponad wszelkie postrzegane niebezpieczeństwa tego świata w klimat doskonałego pokoju i bezpieczeństwa. Przeniesie cię w stan umysłu, któremu nic nie może zagrozić, którego nic nie może zakłócić i w którym nic nie może zaburzyć wiecznego spokoju Syna Boga. Nie pokładaj wiary w złudzeniach, zawiodą cię. Pokładaj całą swoją wiarę w miłości Boga w tobie, wiecznej, niezmiennej i wiecznie niezawodnej. To jest odpowiedź na wszystko, co cię dzisiaj spotyka. Dzięki tej miłości Boga w tobie możesz rozwiązać wszystkie pozorne trudności bez wysiłku i z pewnością siebie. Mów sobie to często dzisiaj. To deklaracja uwolnienia się od wiary w bożki. To twoje uznanie prawdy o sobie. Przez dziesięć minut, dwa razy w ciągu dnia, rano i wieczorem, pozwól, aby ta idea głęboko zapadła w twoją świadomość. Powtarzaj ją, myśl o niej. Pozwól, aby powiązane myśli przyszły, aby pomóc ci rozpoznać jej prawdę i pozwól, aby pokój spłynął na ciebie jak koc ochrony i pewności. Niech żadne próżne i głupie myśli nie wkroczą, aby zakłócić święty umysł Syna Bożego. Takie jest Królestwo Niebios. Takie jest miejsce odpoczynku, w którym Twój Ojciec umieścił Cię na zawsze.